Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online, czyli miejsce dla kobiet przedsiębiorczych, które chcą spełnić swoje biznesowe marzenia. Dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami trzema książkami, które mm, przeczytałam na swojej biznesowej drodze i które bardzo mi pomogły. E, czyli to jest drugi odcinek Biblioteczki Przedsiębiorcy. Pierwsza książka to jest Piętrzenie nawyków, dziewięćdziesiąt siedem małych zmian, które odmienią Twoje życie. Ta książka to jest tak naprawdę zbiór dokładnie tego, co jest napisane na <laughs> tytule, czyli dziewięćdziesięciu siedmiu małych nawyków, które pomogą Wam po prostu zmienić coś w swoim życiu. To są takie nawyki jak na przykład zapisz wydatki z poprzedniego dnia, włóż drobne do słoika. Książka jest, jest podzielona na różnego rodzaju takie jakby kategorie. Te kategorie to są na przykład wydajność, oszczędzanie pieniędzy, finanse, relacje międzyludzkie, porządek, duchowość i dobre samopoczucie. I tak naprawdę wiadomo, że nie wdrożymy od razu dziewięćdziesięciu siedmiu drobnych nawyków do naszego życia, bo nic innego byśmy nie robili, <laughs> tylko cały czas te nawyki. Ale warto jest się zainspirować i zobaczyć, czy może jest tutaj coś, co pomoże Wam w lepszej pracy. I taka mała zmiana drobna często jest tak, że taka mała drobna zmiana wprowadza bardzo dużą różnicę. Także warto jest tą książkę przeczytać. Kolejna książka to jest Gary Vaynerchuk, Ekonomia wdzięczności. Gary to jest bardzo duża osoba. <laughs> Gary jest, jak sam chyba z tego, co ja widziałam u niego na filmach, lubi się określić mianem przedsiębiorcy, seryjnego przedsiębiorcy. I ta książka jest super, jeżeli chodzi o to, jak działa no, ekonomia wdzięczności, czyli jak działają, jak powinno działać nasze działania na, w mediach społecznościowych, bo Gary właśnie tym się zajmuje głównie mediami społecznościowymi, jak działać um, i e, jak to wszystko powinno wyglądać. Książka jest moim zdaniem świetna. Ona pięknie tłumaczy to, jak działają media społecznościowe, jak działa to, że my tworzymy coś za darmo, dajemy właśnie mm, jakieś treści za darmo i co się potem z tym dzieje. I uważam, że to jest absolutna lektura obowiązkowa dla wszystkich osób, które chcą biznes online tworzyć. Także, Także zapraszam Was do e, <laughs> przeczytania tej książki. Tą książkę znajdziecie na O S M Power u Marcina Osmana. I ostatnia książka to jest Robert Cialdini, mam nadzieję, że tak się to czyta. Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka. To jest chyba jakaś strasznie stara wersja, którą dostałam od mojego taty, ale książka jest, znaczy nie dostałam, tylko zabrałam po prostu. Książka jest świetna i nie chodzi tutaj o negatywne wywieranie wpływu na ludzi w sensie takim jakieś manipulowanie ludźmi, ale to, jak działają, jak to psychologicznie e, wszystko działa, niektóre nasze zachowania, które często, których często nie potrafimy zrozumieć i wydaje mi się, że warto jest przeczytać tą książkę, żeby zrozumieć trochę też siebie, jak my działamy, jak są jakieś tam nasze społeczne uwarunkowania e, zrobione i jak lepiej się komunikować z ludźmi. Wydaje mi się, że to, mimo że to jest psychologia, to jest napisane psychologia społeczna, to się idealnie do e, biznesu będzie kwalifikować, że tak powiem. Także, także polecam Wam tą książkę. Ok, to są trzy książki, które chciałam Wam dzisiaj polecić. Wszystkie trzy dały mi bardzo dużo wiedzy. Z każdej coś mogłam wyciągnąć, także właśnie o to chyba wydaje mi się chodzi, ale pamiętajmy, że najważniejsze nie jest to, ile książek przeczytaliśmy i jak szybko to zrobiliśmy, tylko ile tej wiedzy z książek wdrożyliśmy. Czyli przypomnę, to było piętrzenie nawyków, ekonomia wdzięczności i wywieranie wpływu na ludzi. Ok. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać, jeśli Wy czytałyście ostatnio jakąś super książkę, którą chcecie się podzielić. Ja chętnie mm, zobaczę, przeczytam, sprawdzę, wdrożę tą wiedzę. I jeżeli ten film okazał się dla Was przydatny albo interesujący, to proszę zostawcie mi jakiś znak, czyli subskrypcję, łapkę w górę bądź komentarz i widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!